Zgadnij, czemu jest tak ciemno. <laughs> Bo jest noc. Dzień dobry, dzisiaj film będzie głównie o jeżach i trochę o <laughs> o pomidorach.
O kurwa!
Także zapraszam do oglądania, nie przedłużam, dawaj, dawaj.
No!
Film o jeżach. O, te to się mnie nie boją, bo one mnie znają. Te młode. Już łaziły mi po butach.
Tak jest.
Dzisiaj będą jeże. Jeże w natarciu. Czyli ostro i złap. <laughs> Nie złapiesz ostrości, to będzie, o. Drugiego gdzieś słyszy, chodzi sobie, ale nie wiem gdzie jest. Może go poszukamy. Dobra, ten się czai na razie. Go nie będę ruszał. I gdzieś tutaj jest jeszcze jeden. Czekaj, żeby go nie zdeptać gdzieś. O, słyszę, gdzieś chodzi. Gdzieś mi tutaj wlazł. O. Gdzie on? Gdzieś tam jest. O, pomidory nocą. Jakaś ćma lata. Jutro zbieramy i robimy przetwory. Także o, miał być film o jeżach, będzie o pomidorach.
No.
Trochę ciemno, bo już późno wróciłem z roboty, ale spotkałem jeże, to... O, tu jakie ładne, zobacz. Dobra. Gdzie ten nasz as jest?
Świerszczy tylko słychać. Gdzie on mógł pójść? One tak szybko chodzą po podwórku. Tutaj w kompostownik włażą. O, pa. Mówiłem. O, a ten to trochę większy. To chyba matka ich. Siedzą, najedzą się śliwek starych i potem leżą cały dzień. O, poszedł. Czekaj, zobaczymy dalej. Nie widzę. Ten mały gdzieś poszedł. Chwila nieuwagi i wiesz, i nie ma. To już latarki nie mam, ale nie będę im świecił po oczach. Czekaj, gdzie on może być? <laughs> Żeby go nie zdeptać. A siedzi, pa. Ale tutaj siedzi, o. Zatrzymał się. Czyli są trzy. Jeszcze jeden gdzieś powinien być. Albo se odpoczywa, albo udaje, że go nie ma. Dobra, jak to se chodzi, nie będę mu przeszkadzał. Może zaraz tam pójdzie sobie. O, słyszę, chodzi tutaj w tym. O, patrz, tylko się ruszają krzaki. Widziałeś? Pa, pa, pa. Na górę chcę wejść, pa. Przejdzie przez to? Ty, może i przejdzie. Nie, nie przejdzie. Za gruby jest. O, pa, ale wdrapuje się. O. Oj. I nic z tego. No chodź, co się boisz? Młodzieży. <coughs> Też taki, wiesz. Czekaj, cicho. Patrz, przy nodze jest następny. O, mówiłem, że są cztery. Jeden jest tu. Opa, poszedł. Mało go nie rozdeptałem. Dobra, ten poszedł w złomowisko. O, słyszycie? Tylko śruby strzelają. One są tu, o, tu jest trzeci, oj, drugi. Tamten chodzi mi po złomie tutaj. Tylko krzaki się ruszają. Mam nadzieję, że mu się tam nic nie... O, widziałem, tutaj chodzi gdzieś. Koło tego niebieskiego. Mam nadzieję, że mu się tu nic nie stanie. No to twardy złom leży. Dobra, to jest jeden, drugi. Zaraz zobaczymy, gdzie trzeci. Cała rodzina chodzi. Jeszcze raz idziemy tutaj. A ten nie zmienił pozycji. Dalej siedzi tutaj, patrz. Nie bój się, chodź. Opa, wącha. Musi obczaić bazę, co tutaj się dzieje.
Miało być bez dialogu, ale będzie z dialogiem. Widzę, że się nie boją. Jakby się bał, to by się skulił w kulkę. Dobra. I jeszcze jest gdzieś ten jeden większy. Ale ten większy tutaj chodzi. O pa, wrócił znowu na ten. Na śliwki. Pa. Jak idę, to ucieka, widzisz? O, żerują tutaj po tym kompostowniku, a tu wiesz, <laughs> wszystko się rozkłada. Później chodzą. Pianę.
No.
Strach zaczepię, żeby coś w nogę nie wlazło. Tutaj gdzieś jest, czego, żeby nie nadepnąć. O, to lepiej jest. O, widzę go. Tutaj jest. Patrzy się na mnie. Idzie, czy nie? Patrz, jak ryje, jak dzik. Stara ta. <laughs> Od 60 kabina. O, wystraszyłem go i ucieknie mi pod kabinę teraz. A widzisz, że tutaj dobrze, że nie są agresywne jakieś, że nie gryzą. O, i on se tam pójdzie, o, i siedzą chyba tam zimują. To, że kotów małych nie ma. Tam jeże to jeszcze mogą być. A tu co, jakieś małe chodzą? Nie, tu liście strzelają. Jesteś tam? Siedzi, schował się. O, i ślimak się trafił. Ta lampka to działa? Kiedyś działała. O, idzie, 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 idzie. O, pod pomidorami, no cześć. Jego weź nie ugryź palucha. O. Jaki fajny? Pa. Pogłaskałbym, ale wszy chyba mają. Pod pomidorami, zobacz, o. Pa, jaki sprytny, ja? O, szkoda, że ostrość zgubiło. Ajajaj, ten telefon w nocy to on się gubi. Dobra, to ten uciekł. Idziemy tutaj dalej. Zobaczymy, jak ten mały. Czy tylko udało mu się wyjść, czy... Ja muszę tak, wiesz, świecić.
Gdzie on jest? Chyba jednak poszedł sobie. Może po drugiej stronie chodzi, bo tam za płotem słyszałem, coś chodzi. A tego nie ma tutaj, dobra. A ten dalej koczuje. Siedzi na warzywniaku. O. Tylko trzeszczy podwórko. Pa, podejdziemy bliżej. No coś skubie tutaj, nie? Dobrze, że plastiku tu nie wywala. Co on tu je? Jakieś ziemniaki? Nie. Nie są ziemniaki. Nie wiem, ale chyba mu smakuje. O, chyba się już przyzwyczaił do mnie. Co to jest? Jakaś bułka? Może bułka jakaś. Nie wiem, mogą jeść albo nie, no w każdym razie tutaj nikt tego nie pilnuje, to samowola wszystko. O, patrz, jednak poszedł. Nie chce ze mną siedzieć. No dobra. Trzeba patrzeć, żeby małego nie zdusić. Idziemy dalej, szukamy jeża. Chodzi po nocy, ty jeży szuka. Opa, siedzi na tym. O, tutaj opa, o. O, w tym miejscu siedzi. Zobaczę, czy droga czysta, żeby nie przydusić którego. Opa. Pa, dwa siedzą, jednak się spotkały. To musi być rodzina jakaś. One tak mogą żyć stadami? Dobra, nie będziemy im przeszkadzać. Idziemy na pomidory. Opa, czyli papryka rośnie. Kiedyś tutaj byłem, to kuna normalnie siedziała tu na drzewie. Trochę się wydygałem. Trzeba uważać, że gdzie nie siedziało, nie skoczyło co na łeb. Tunel w nocy. Ty wydygałem się, to folia odbija. Jeszcze małych pomidorków trochę jest. Duże rosną. Jutro też będą zbierane te z ziemi. Bo już dobre kule. O, i tu wysoko. Też już pod samym tym widzę, coś rośnie. Zarazy nie widać. Dobrze jest. No i na koniec o, jakie bulwy. O, bardzo duże pomidory. Ładne.
Niczego im chyba nie brakuje, żadnego potasu, ani nic. Także można zbierać. Czuć tutaj normalnie tym pomidorem. Także jeszcze pomidorki będą przez jakiś czas. Dobra, idziemy. Dobrze, one nie lubią pomidorów takich świeżych, tylko te stare zbierają. No i jak film o jeżach podobał się? Patrz, jaka ciemnica, nic nie widać. Jeszcze oślepione. Muszę uważać na jeże. Dobra, to na razie trzymajcie się. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam. Hej, muszę zmienić latarkę, bo jest lipa. Jak siedzi na kompostowniku. O, no siedzi, o, coś teraz wcina innego. One tu siedzą, bo mają co jeść. <laughs> Też bym siedział, jakbym miał co jeść w jednym miejscu.
No.
Po, tu noga, tu jest, siedzi, widzisz, patrz. I malutki. Dobra, leć.